Witajcie! Mam dzisiaj takie wielkie pudło. Jak widzicie, Lenovo Yoga AIO 7, czyli taki oto komputer, wszystko w jednym, all in one. I co, rozpakujemy sobie go. Jestem sam ciekawy, co tam w środku mamy. Otworzyłem już na razie tylko taśmę. Co mamy? Jakieś takie szybciutkie informacje. I tak, pudełeczko jedno. Znowu dokumentacja. Zasilacz. Zasilacz, jak widzicie, wielki. Wielki zasilacz z tą standardową taką, o, żółtą wtyczką Lenovo. Odłożymy na razie. Mam tutaj trochę przewód, wiadomo. To jest nie taki jak do komputera typowo, tylko taki jak do laptopów. Takie tutaj wtyczka. I jeszcze mamy coś, jeszcze mamy coś. Słuchajcie, bo to jest... Sobie Lenovo wymyśliło dla bezpieczeństwa, że będzie aparat odłączany i to jest prawdopodobnie ten aparat. Tak jest, tutaj na górę się go będzie wtykać. Widzę, że jest regulacja w górę, w dół. Jak to zda egzamin, czy coś z tego ten, to co to z tego będzie? To jest jeszcze zamykanie, więc nie wiem, po co to odłączać. Nie wiem, może dodatkowy port USB się przyda. Obadamy. Jakiś jeszcze jeden kabelek. Kabelek, który jest USB-C do USB-C. Do czego zobaczymy. To na razie tyle. To na razie tyle. Wyciągamy dalej, wyciągamy dalej, dalej. Żeby to wyciągnąć, to będzie trzeba pewnie położyć. I tak mi się dobrze wydaje. Ale tu jeszcze mam jedno pudełko. Więc od razu się najpierw do niego jeszcze dobierzemy, a potem będziemy kłaść. W ten sposób. No pierdoła jestem. No nic, to się wytnie może. I mamy tutaj tak, myszkę i klawiaturę. Czemu tak śmiesznie to spakowane? No dobra. Jest jak jest. Myszka w folii bąbelkowej. Myszka to taka zwykła jak to do Lenovo. Ona tu jest pewnie, z tego co pamiętam, otwierana. W ten sposób, o, tu bateria wchodzi. One swoje zadanie spełniają, tylko tutaj brakuje mi osobiście tych przycisków z boku do przełączania strony, na przykład w internecie.
Ale fajnie, że wszystko jest w komplecie, że nie ma problemu z tym, że trzeba potem się martwić i szukać sobie myszki, tylko kupujecie sprzęt i macie wszystko. Podłączacie i jedziecie z tym koksem. Tylko jeszcze, żeby się dobrać do tej klawiatury. Już. Tak jest. Dość taka ciekawa ta klawiatura. Zobaczcie, tutaj takie jakoś tak zagięte i to będzie tak sobie leżało na ukos. No, powiem wam, że fajna. Tylko tu jeszcze jest włącznik, jakby coś, to wam pokażę. I jest kabelek USB do USB-C. Nie wiem, czy ona jest ładowana, czy w jaki sposób ona działa. Dziwi mnie to trochę, bo nie ma do myszki też. Jeszcze na razie nie znalazłem. Wiecie co? A, jest. Właśnie o to mi chodziło, jest. Dobra, no to już wszystko <laughs> mam, bo o to się martwiłem, że nie ma dzyndzla do myszki, ale jest. Klawiatura, no nic, to sprawdzimy w praniu, czy to jest na jakiś akumulator, czy ona jest po prostu podłączana przez USB i zwyczajnie jest po prostu po kablu. Się okaże. No i teraz mogę rzeczywiście już pomału się do tego dobierać. I jak się do tego dobrać najlepiej? Chyba myślę, że odwrócę, chociaż nie, może tak, chyba odwrócę. O, i w ten sposób się dobierzemy do niego. Powiem wam, że waży to dość sporo. I pomalutku, pomalutku. I proszę bardzo, dobraliśmy się. Czy coś tu jeszcze mamy w pudełku? Mamy trochę styropianu, nic poza tym, więc wek. Znaczy pudełko odstawiamy po prostu, no. Styropian. I co? Myślę sobie, że skoro tu jest podstawka, to chyba go postawimy na nogi. Znaczy na nogę jedną i zdejmiemy te tutaj, o, widzicie te styropiany, no. Nie chcę zejść. O, pomału, pomału.
Jedno zeszło i drugie zeszło. W porządku. Jeszcze mamy folię na tym. To też sobie zdejmiemy. Ha, ha, ha. O, popatrzcie na rzepa. Taka sytuacja. Dobra, no i mamy. Tu mamy komputer. Z tyłu złącza HDMI, USB, Ethernet, wszystko co potrzeba. Dość taki, powiem wam, kawał klamota ten komputer. No zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Tutaj mamy to złącze do podłączania pewnie aparatu. Ono jest jakoś tak tu zamykane. Gdzie nie mogę się dobrać? Dobra, dobiorę się. O, tak jest wyciągane tu jest to złącze. Jest taka zaślepka. W porządku. Teraz nie mogę włożyć. Włożyłem. Dobra. Tu z boku mamy co? Jakiś guziczek, słuchawka USB. Tu od dołu nic nie ma i tu od dołu nic nie ma. A szkoda, bo myślałem, że może jakieś na kartę SD czy coś. Tu z tej strony mamy. Co mamy? Włącznik, znowu jakieś trzy przyciski i to tyle. Samo to jest regulowane w ten sposób, że można postawić w pionie. I to, no zobaczymy, jak to funkcjonuje. Myślałem też, no to tak, to tylko się obraca, tak? I jeszcze można sobie podregulować odchyleniem. No to teraz co? Podłączymy sobie to, skonfigurujemy i pokażę Wam, co to warte. To jest ogólnie oparte na AMD, tym razem na RYZENie 7, to AIO. No więc tak, komputer rozpakowany, włączony. No to Wam poopowiadam teraz. Klawiatura ma wbudowany akumulator. Tutaj to gniazdo USB-C służy do ładowania klawiatury. Myszka ma, jak pokazywałem już, bateryjkę. Obsługiwana jest jednym tym mikroodbiorniczkiem, który wkłada się w złącze USB. Kabelek USB, który był dodany, USB-C, USB-C, który był dodany do komputera. To już Wam pokazuję, do czego służy. Ponieważ z tyłu tego urządzenia jest wyjście HDMI, są 4 USB, jak już pokazywałem, i wyjście HDMI. To jest wyjście, nie wejście. Natomiast jeżeli chcemy używać tego jako monitor do innego komputera, to podłączamy się przez USB-C. Stąd dodany jest ten kabelek. Tu z lewej strony jest, już nie pokażę Wam raczej, no chyba że... Wiecie co? Pokażę Wam, tylko najpierw Wam pokażę inną rzecz. Już w związku z tym, że komputer ma pivota, nie da się go regulować do góry i na dół, nie da się podnieść, ale można zrobić tak i zobaczcie, od razu on przełącza się w tryb, jak widzicie, pionowy. A nie, nie pokażę Wam jednak mimo wszystko, bo tutaj ciężko będzie dojść z kamerą. W każdym razie tutaj jest złącze USB 3.0, USB-C i przycisk z tej strony. I ten przycisk, już Wam pokazuję, służy nam tak, naciśnięcie go raz przełącza nam komputer, właściwie monitor, komputer w tryb obsługi zdalnej. Tutaj zaraz pojawi się nam ekran z kodem QR, który sczytujemy sobie ze smartfona i możemy zdalnie się połączyć ze smartfonem czy z innym urządzeniem za pomocą odpowiedniej aplikacji i tak dalej. Przyciśnięcie jeszcze raz tego przycisku uruchamia nam go w trybie monitor przez USB-C. Tu mam, jak widzicie, podłączony tego mojego nuczka. I normalnie tu jest druga myszka, o, wyłączona. I normalnie mi tu, widzicie, działa drugi komputer. Przełączenie jeszcze raz powoduje włączenie się w tryb normalnie komputera. Tutaj mamy głośniki JBL-a. Grają nie najgorzej, to muszę powiedzieć. Tutaj, jak widzicie, jest Ryzen 7 5000 coś tam. No. Grafika wbudowana w procesor. Do 4 bodajże gigabajtów pamięci dzielonej, zdaje się, z pamięcią normalnie konwencjonalną. Bo tam w BIOSie ustawia się bufor automatycznie albo właśnie do 4 gigabajtów. BIOS jest okropny, jakieś tam literki ciężko się połapać, ale to tylko BIOS. Z tej strony mamy natomiast trzy przyciski. Aha, tu jeszcze z tej strony z lewej jest gniazdo słuchawki, mikrofon. Mamy trzy przyciski, które służą nam do obsługi samego monitora. Widzicie, naciskając ten przycisk, tu się nam pojawia takie menu i możemy sobie, jak widzicie, ustawiać różne parametry samego monitora jako takiego.
I przycisk power, którym no, możemy zrobić różne rzeczy. Ja akurat sobie ustawiłem wyłączenie ekranu na szybciutko. I potem powiedzmy myszką sobie on ma w każdej chwili mogę włączyć, jak widzicie. No, bo on wprawdzie pojawiło się tutaj brak sygnału na tym monitorze, ale prawdopodobnie on by się za chwileczkę przeszedł w stan czuwania i tak jest, i będzie elegancko. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o aparat, to sprawa wygląda tak, że jest, tak jak mówiłem, odczepiany, a prócz tego, jeżeli już tego przyczepimy, żeby nikt nam nie grzebał, tutaj mamy aparat i aparat, jak widzicie, zapala się diodka, więc wiemy, że ktoś nam grzebie w naszej kamerze, gdyby ktoś chciał nam przejąć kamerę czy coś, jeszcze dla mnie tam. Ale oprócz tego jeszcze jest tutaj taki przycisk, którym sobie po prostu fizycznie zasłaniamy dostęp do obiektywu. Tak to wygląda. A oprócz tego oczywiście możemy w każdej chwili ją sobie, wiadomo, wyciągnąć, prawda? Na tym złączu. Bez żadnego problemu. Co jeszcze wam powiem? Głośniki grają fajnie. Wszystko sprawuje się fajnie. No temperatury tak do między 70 parę stopni się trzymają w stresie, tak do prawie do 80, więc nie jest on chłodny specjalnie. Ale widocznie tak musi być, może te Ryzeny tak mają. No poza tym miałem tego Nuczka jako mój główny komputer, powiem wam, no to jest niebo a ziemia, ten jednak no, działa dużo, dużo lepiej w końcu. 8 rdzeni, 16 wątków, no i nowszy procesor w architekturze bodajże 7 nanometrów robi robotę. No. Także ja wam powiem, że jak ktoś nie lubi, znaczy nie gra za bardzo, nie jest jakimś tam fanem gier w najwyższej rozdzielczości czy coś, to bardzo fajny sprzęt. Aha, no i jeszcze rozdzielczość wam powiem, bo rozdzielczość jest prawie 4K. 3000 tam z czymś, dokładnie nie wiem na ile, mniejsza z tym, w każdym razie ja tutaj mam 1044, czy jak tam taką ustawioną, czyli tą 2K, bo ja taką po prostu lubię. Ale jak ktoś chce, można sobie ustawić w 4K. Tu jest jeszcze taka gumowa nakładka, żeby łatwiej było nam go obracać, jak się nam chce obrócić. O, widzicie, to tak to działa. A nie wiem, dlaczego nie obrócił mi się. A? Obrócił się, no. Dziwny ten sprzęt. <laughs> Okej, dobra. No to w sumie myślę, że tyle. Jeśli chodzi o myszkę, jeszcze wam powiem, to mi się nie podoba to, że nie ma tutaj z boku przycisków, wiecie, żeby wrócić do strony. Ta na przykład ma. Chociaż też jest taka trochę byle jaka. I to mi będzie przeszkadzało, dlatego raczej myszkę będę używał inną, nie tą standardową od Lenovo. Klawiatura ma taki dość, tutaj widzicie, wysokie te klawisze. I to już jest kwestia, jak komu pasuje. Mi to nie przeszkadza.
To tyle. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hejka. Co jest?